Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony King Konrad i ty i rozpoczynamy, wracamy do Egiptu po ostatnim odcinku i chcielibyśmy dzisiaj przejść cały. No zobaczymy, jak nam się uda to. Nie mam pojęcia. Co by tu wziąć? Może coś do bicia jeszcze. Coś takiego. Aha, nie mniej więcej niż 12 roślin, tak, bo jesteśmy w planszy 19 następnej w Egipcie. Nie chciałem już włączać jej, tylko od razu już przejdziemy do gry. To tutaj nie będzie za dużo roślin. Okej. Super. Idzie na razie jest znakomicie. No Egipt nie jest jakiś super trudny. Piraci trochę byli chyba trudniejsi, wydaje mi się. No i tutaj to nawet nie będę nic stawiał, chyba że tutaj byśmy wymieniali kukurydzki. Tego zgasimy, żeby nas tutaj nie denerwował za bardzo. Idealnie położeni wszyscy. Tu wymieniamy. Masło na wszystkich. Masło na wszystkich. Bardzo dobrze. Wpadajcie jeszcze na kanał mojego kolegi Pawlox i zostawcie subskrypcję na tym kanale. Już bardzo fajnie zdobyliście te 10 subskrypcji w jeden dzień, to mnie naprawdę cieszy. Nie wiedziałem, że taka populacja będzie u nas, że 10 subskrypcji w jeden dzień. Bardzo fajnie z waszej strony. No i w sumie nic więcej nie możemy zrobić. No dobra. Fajnie, 10 subskrypcji. No to co, idziemy po 15 subskrypcji, mam nadzieję. To było fajnie. No jeszcze odblokowuj repeatera. No udało się repeatera odblokować, spoko, fajnie. No i tu lecimy. Jakby to jest kolejna plansza egipska, tylko nie chce mi się wracać, tylko składy już to zrobię. O. W ten sposób i to jest plansza dosyć ciężka. Może wejdźmy tutaj do ogródka i zasadźmy rośliny jakieś, myślę. No spoko, niech będą takie.
Niestety rośliny... Tą byśmy chcieli, nie? Ale ona jest kurczę droga. No nie wiem, bez żadnych takich specjalnych myślę, że będzie ciężko. Bo to jest trudna plansza. Tutaj te z pochodnią idą jeszcze na... Tak blisko te słoneczniki, no. Jeszcze te z pochodnią. No niedobrze, niedobrze. Ale jakoś sobie poradzimy. No, na pewno trzeba masło, na pewno lodowy, bo bez lodowego to jest niewykonalne. Na pewno zjadacz grobów i co, i kolce byśmy dali, albo orzecha może. Trochę lepsze, chociaż te z pochodnią by wszystko tu psuły. Ci z pochodnią by tu psuli wszystko, ale dobra. No bo co my tu wymyślimy, jeśli oni podlecą tu pod te słoneczniki, nawet przez orzecha się wbiją jednym ruchem, to jest bardzo niebezpieczne i trzeba zachować sobie jednak tego lodowego na gościa z pochodnią, bo inaczej to no, będzie trudne. Ale ładnie to na razie idzie, na pewno że... O nie, dałem kukurydzę. O, idzie ten z pochodnią, widzicie go? Cwaniaczka, ale dobrze idzie tą linią, gdzie nie ma niczego do niszczenia. Na razie świetnie, te repeatery naprawdę są dosyć świetne i idzie pierwszy gościu z pochodnią, trzeba by było go jakoś zatrzymać. O, dobra. I też. No nie, nie chcę używać mocy specjalnej. Tu byśmy dali tego. Ugasili wszystkie pochodnie. Bardzo dobrze. Tu się byśmy zniszczyli. I jakoś poszło, jakoś poszło. Trzeba było się skupić tylko na tych z pochodniami w sumie. Bo nie było tu żadnych problemów. No i mamy to. Nie wiem, czy uda nam się dzisiaj Egipt skończyć. Jeszcze 4 poziomy są. Nie, 5 poziomów. 5 poziomów chyba jeszcze jest. No nie mam pojęcia, bo te poziomy są już trudne. To nie są jakieś łatwe poziomy. To są trudne, trudne poziomy.
Z danymi ci roślinami, no nie wiem, czy to jest takie... Czy jakieś dobre rośliny dadzą. Aha, dobra, okej. Podwójny słonecznik. Katapulty. Jeszcze melona nie mamy, ale melon to będzie dopiero za niedługo, w sumie za kilkanaście, kilka odcinków, no nie wiem, tak za 5, 10 odcinków może będzie melon. No, bo ja nie wiem. Fajnie, że katapulty są, to jest na pewno plus, bo te groby nam nie będą przeszkadzać. Bo te groby są naprawdę... Ale na razie to gładko idzie, no, nie ma problemu. Na kapustkach bardzo lubię w Egipcie używać umiejętności, ale widzę, że jak mam melony, to właśnie te arbuzy będę stawiał, bo one będą lepsze niż kapustki na ulcie, nawet mocniejsze, a niby to nawet arbuzy lepiej się opłaca. No patrzcie, co ja robię, nie? Bum, bum, bum. Połowa planszy zniszczona jednym takim arbuzem. No jeszcze te masło znakomicie działają. Gościu z psem nawet groby nie puścił. No i koniec z wami wszystkimi. Świetnie. Dobra, na ostatnią fazę sobie zostawię tą całą umiejętność. Dobra, miażdżymy ich tam. Miażdżymy ponownie. Może jakoś mocno nie, znaczy no w sumie bardzo mocno biją te arbuzy, tylko że na ulcie jakoś no dobra, to jest do wyczyszczenia planszy. To nie może być jakoś super mocne, że zombiaka niszczy od razu. I udało nam się zdobyć taki przedmiot. Chyba to jest taki przedmiot, że będę miał 25 słoneczek na start. Więcej, bo teraz 50 zawsze mam na starcie. Ciekawe czy... No nie, znowu taka plansza z nie mniej więcej. No dobrze. Nie ma gości z pochodnią, taki plus przynajmniej. O Jezu, ile tych roślin. O Jezu! Bardzo, bardzo dużo. Co to jest za roślina w ogóle? Dobra. Jakby co, to ja tą chciałbym odblokować. Tu zbieram nasionka do niej coraz więcej. Bo akurat z piniat mi wylatują nasionka. Dobrze, to słonecznik na pewno. Na pewno chcielibyśmy Riftera.
No, taki zestaw, myślę. Oj, przepraszam, dobra, lecimy. O, widzicie, mam 75, a wtedy miałem 50 słonek, czyli właśnie ten Sunboost dostałem. I znowu mi się muzyka popsuła. Jak to się dzieje, że mi się ta muzyka psuje? No dobrze, przynajmniej dźwięki słychać zombiaków i roślin, jak strzelają, ale nie ma muzyki egipskiej. No dobrze. Jak nie ma, to nie ma. Dobrze, dajemy tutaj repeatera, już niech strzela, to na pewno będzie pomocne. Niech ten repeater, o właśnie, bardzo dobrze. Tego grobu trzeba się pozbyć. No i pięknie lecimy na rekord. Może tu jeszcze się wstrzymamy z tym stwornikiem. Zaraz użyjemy jej. O, teraz, żeby go rozwalić, bo on jest mocny. Ten z faraonem. No i co, no i mogę ustawić tu jeszcze kolejnego, no i więcej roślin nie mogę stawiać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jeden słonecznik wykopię, żeby móc no właśnie zamrażać ich. Tu trzeba ich powstrzymać, bo oni tu podchodzą za blisko. No z góry teraz. Dobra, niszczymy ich tu. Idealnie. Ale nadal przychodzą, no. Falami się takimi posługują i to jest niefajne. Aha, zero roślin, ale dobra, masło dostał. To zginie. No, te repeatery są dosyć mocne, ale takimi grupkami jak oni chodzą. No, przebili się już tędy, nie? Dodatkowego orzecha postawić.
Dobra, zamrażamy tego. Dobra, padł, super. Tego porobimy. No i został ostatni. Idealnie, udało się. Next level, no lecimy do przodu jeszcze. No myślę, że jeszcze kilka poziomów przejdziemy, no. Ale nie wiem, czy cały Egipt. Bym chciał cały Egipt w tym odcinku, byśmy już zakończyli Egipt. Dobra, no to weźmiemy na pewno pieniądze. No, ten zestaw jest obowiązkowy. Idzie boss i to... I tak nie ma żadnych roślin, ale... Dobra. Tą będę miał roślinę za kilka dni, bo za darmo można ją odblokować. Dobra. Może smoka nie, bo podpalające są, to dlatego go nie biorę. Ale trzeba wziąć taki zestaw, żeby się bronić przed nimi. Jeszcze. Coś defensywnego. Trzyfalowa. Trzy fale są już, dobra. Sporo tych fal, ale co to dla mnie? No co ja mogę powiedzieć o tej grze? Naprawdę jest spoko. Mnie ciekawi, czemu nie ma kolejnego update'u, bo sezon Battle się skończył i patrzę, że teraz nie dali update'u. Nie wiem, może akurat w tym sezonie nie dodadzą, ale mam nadzieję, że w kolejnym dodadzą, bo to jest słabe, że nie ma żadnego update'u kolejnego, ale to jest taki problem. My jest i tak musimy przygodę przejść, a battle się zajmiemy dopiero po przygodzie, że to nas tak mało interesuje. Chyba że ja poza odcinkiem zagram sobie battle. Okej, idzie ten z pochodnią, trzeba go jak najszybciej zatrzymać. I kolejny z pochodnią, nie wierzę. Masło dostał, idealnie, idealnie to porobiłem. Trzeba dostawiać więcej.
Trzeba się bronić, bo jak taki pochodniarz przejdzie ci całą linię obrony, a ty nie masz odpowiedzi, to może skarcić cię naprawdę. Już bardziej niż ten największy gargantuan, naprawdę. No bo nic mu nie postawisz. Oprócz rzeczy, co eksplodują, to nic mu nie postawisz pod nogi. Mówię, no orzecha jak mu postawisz, on go spali i idzie dalej, nie? Trzeba uważać. No chyba się nie uda nam dzisiaj skończyć Egiptu. Chociaż może dłuższy odcinek dzisiaj zrobię, żeby ten Egipt skończyć. Nie wiem. Ale tutaj trzeba ich porobić. O tym mówiłem właśnie panu. O dobra, padł. Co, no to tego bombardujemy w całości. Giń. I ty też giń, żeby skończyć już. Idealnie. No, dwa poziomy nam zostały w tym świecie, no to nie wiem, czy nam się uda. Chciałabym Egipt skończyć, kurczę, nie wiem. Zrób obronę i obroń się przed zombiakami. Kolejna taka plansza. Co by tu wymyśleć na nich? O, mogę za zero tego wziąć, to spoko akurat. Dobra, tak będzie. Nie mogę Gravebustera, no, te groby mi będą irytować, no ale... A, tego za zero to nie mogę non stop poustawiać, tylko ja tylko mogę... Tylko mogę użyć w walce. No to super, naprawdę. Gdzieś, gdzie jest wolna linia, nie zrobili mi specjalnie wolnej linii, no dobrze. No tutaj będę bronił moich pishooterów, o tutaj sprinterów, znaczy... O, w ten sposób, idealnie. No i lecimy. Co te groby nam powiedzą? Zaraz spadną wszystkie groby, no i obijanie już. Na tych z pochodnią zostawiam sobie umiejętności. O, idą. Żeby postawić tego za zero i zamrozić. Koniec z nimi. No sporo, sporo ich się narobiło. No ale to nie jest jakiś problem.
Tu trzeba go powstrzymać idealnie. Bo tu idą mocniejsze działo na nas. Ale patrzcie, jakie faraonów specjalnie dają. Nie dadzą jakichś słabiaczków. Trzeba tych faraonów pełno nadawać. Z garnkami na głowie też. No ale to jest łatwe. Nawet przez orzechy jeszcze się nie przebili. No i koniec. Co te pochodnie myślały, że co podejdą? Żegnam panów. O, patrzcie, zakryli tych typków z pochodniami, no. Oni tak się muszą odpchać, bo to w jaki sposób? O nie! Ten z pochodni, dobra, padł. No to już wszyscy padną. No bo co oni mogą mi zrobić? Co oni mogą mi zrobić? No nic mi nie zrobią na razie, to ja ich niszczę. I ostatni poziom nam został. Dobrze, będzie dłuższy odcinek. Będzie dłuższy odcinek. No bo nie chcę zostawić jednego poziomu egipskiego bez sensu. Idealnie, dobra. No to ostatni poziom egipski. Oj, przepraszam za ten dźwięk. No, oczywiście gadają o taco. Oczywiście Dave chce kolejne taco zjeść, żeby się przeteleportować z powrotem do swojego domu, a teraz musi walczyć w światach. No. Przepraszam bardzo za to, że weszłem do mojego menu i przerwałem, ale musiałem na chwilowe cięcie zrobić. Ale walczymy. O, życie. A jakiś super mocny nie jest, nie wydaje mi się, jak już tak mocno dostał. Ale mi grób postawił przed nosem, no dobra. No dobra, powiedziałem, że jest mocny. Jak postawi tyle gargantuarów, to jest mocny.
Poskakał po swoich gargantuarach, a nie strzela tylko. Pierwsza linia padła niestety. O, dobrze, poskakał się. Dobra, obijamy, obijamy, obijamy. Dostajesz. Ale ładnie go teraz obijają we dwójkę. Dobrze, dobrze. O ty. Zostaw nas w spokoju, dobra. Poszedł. Dobra. Próbuję się to jakoś porobić. Kurde, dobra, padł. Już myślałem, że mi przejdzie. To co ja teraz zrobię, nie? Koniec z tym! No niestety. To przeżyje nam. I chyba zmusi mnie do użycia super umiejętności. No raczej na pewno. Ale mam teraz już świetną... No, już koniec z nim. Dobra, padł chyba. No, nie padł? Dobra, padł, dobra. A więc pokonaliśmy pierwszego bossa i statuetkę odbieramy za pierwszy świat. A on się teleportuje do pirackiego teraz świata, którego musimy przejść. No, ciekawie. Czy odbierzmy nagrodę. 1000 golda. Ale dużo dostaliśmy punktów do słonecznika podwójnego. No i co? Tu będziemy na pewno chcieli przejść poziomy, które są w pirackim świecie. No bo nic innego nie mogę grać oprócz pirackiego. Widzicie, porobiony boss. No jest porobiony, no właśnie. No co ja mogę jeszcze powiedzieć? No tutaj został no, pierwszy świat. No tutaj muszę mieć klucz do tego, a ja nie mam klucza. Jeszcze. A więc do zobaczenia, papa i cześć.